I teraz kolejny samochód z numerem startowym osiemnaście.
Triumf.
Tak, osiemnaście to jest Triumph Herald. A przyjechali nim Zbigniew Wiśniewski z Grażyną Wiśniewską z Automobilklubu Beskidzkiego. Samochód Triumph Herald Cabriolet to jest również angielski klasyk, który był produkowany w latach sześćdziesiątych. Ten konkretny jest z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku.
Ogólnie oni lubili takie małe.
Silnik o pojemności jeden dwa, niewielki silniczek i mocy czterdziestu koni mechanicznych, więc można sobie spokojnie tym samochodem podróżować, oczywiście pod warunkiem, że nie pada.
W ogóle marzę o Fiacie sto dwadzieścia cztery Spider.
No a że w Anglii często pada, to dziwne jest, że Anglicy takich samochodów często używali.
Lata sześćdziesiąte bez dachu.
Ale jak widzicie Państwo, wszystkie te odkryte samochody na naszym rajdzie to są Angliki w większości.
I pięknie wygląda, tylko jest większy od tego.
Więc Anglicy mają jednak sentyment do kabrioletu. Ten samochodzik, no nie będę chyba Was tu męczył z tym otwieraniem, ale w każdym razie nie problem, no to może Was pomęczę. To jest ciekawostka, że ten samochód ma bardzo łatwy dostęp do naprawy silnika i zawieszenia. Otóż otwiera się cały przód. Maska to jest razem z błotnikami. I teraz mamy dostęp do wszystkiego. Możemy sobie zrobić remont zawieszenia, możemy sobie wymienić silnik, skrzynię biegu, co się nam żywnie podoba, nawet nie wjeżdżając na kanał.
Tyle pozoru kilka.
Więc jest to, jest to samochód, który, który otwiera się właśnie w ten sposób.
To, to nie jest jedyne auto, które tak się otwiera. Jeszcze tutaj nie ma Jaguara E-Type'a. Jaguar E-Type jest po prostu piękny i cały...
Cały przód do góry.
On jest, jego maska praktycznie jest tej długości co całe auto.
Dziękujemy bardzo. Proszę już zamknąć, bo nam tam coś przeregulują i będzie za szybko jeździł.
Kłopot jest tylko taki, że oni aluminiową maskę na E-Type'ie ją pogiął, to to jest teraz dramat.
Samochód Triumph Herald Cabriolet, rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty. I kierowca Zbigniew Wiśniewski, jako pilotka Grażyna Wiśniewska, chociaż nie wiem, jak to do końca jest, ponieważ wygląda na to, że po złej stronie siedzi, po złej stronie siedzi kierowca.
Te maski były rzadkie. Auto można kupić taką maskę obecnie.
Nie wiem, co się stało. Kierownica jest po prawej. Coś to dziwnego. Dziękujemy bardzo. Zbyszek Wiśniewski, Grażyna Wiśniewska, Automobilklub Beskidzki. Z numerem startowym dziewiętnaście wjeżdża Marek Kękuś z Michałem Budzińskim samochodem Fiat osiemset pięćdziesiąt Sport. Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy. Przyjechali do nas z Krakowa. Należą do takiego stowarzyszenia Europejska Asocjacja Automobilerów, czyli ludzi posiadających zabytkowe samochody, bo mają nie tylko jeden ten samochód, ale również inne. A ten samochód to włoska produkcja z lat sześćdziesiątych, dedykowana dla włoskiej młodzieży, która chciała mieć samochód, ale nie mogła jeszcze jeździć szybkimi, dużymi, sportowymi samochodami. On wygląda jak super sportowy samochód, ale ma niewielki silnik o pojemności osiemset pięćdziesiąt i mocy czterdzieści koni mechanicznych.
osiemset pięćdziesiąt ściemnia. To jest twój pojazd jest przy nim potworem.
Więc mogli sobie spokojnie na pizzę czy na lody dziewczynom pojechać takim samochodem. I wtedy w latach sześćdziesiątych młodzież włoska jeździła takimi samochodami, a nasza młodzież chodziła na piechotę, ewentualnie na składaku Wigry jeździła. Dziękuję bardzo. Marek Kękuś, Michał Budziński, samochód Fiat osiemset pięćdziesiąt Sport, rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy.
Czemu? Dobra, no to, to tak skieruję. Kierowca jest młodociany, ale ma szoferską czapkę, czyli może kierować tym samochodem. Kierowcą w tej chwili jest Szymek Piskorek. Właścicielem jest jego tata, czyli Mirek Piskorek, a pilotką jest pewnie mama, czyli Joasia Piskorek. Przyjechali tutaj całą rodziną nam do naszego, na nasz rajd samochodem Mercedes-Benz dwieście pięćdziesiąt S E W sto osiem z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego. Przyjechali do nas z Góry Puławskiej Automobilklub Lubelski.
To jest jedno z tych aut, że jedziesz nim milion kilometrów, a później zmienić olej.
Samochód, samochód w dwa tysiące trzecim roku sprowadzony z Austrii, odmalowane i do tej pory jeździ bezawaryjnie po różnego rodzaju rajdach samochodów zabytkowych. Prezentuje się wspaniale. Piękny, błyszczący lakier, te chromy, które nadają mu blasku. Dziękuję bardzo. Mirosław Piskorek z synem Szymkiem i Joasią jako pilotką. Przebrani oczywiście w stroje z lat sześćdziesiątych, takie właśnie niemieckie, ponieważ samochód jest produkcji niemieckiej. Dziękujemy bardzo za prezentację. Młody kierowca daje sobie radę, nawet trąbi w międzyczasie. Tak, mam nadzieję, że nikogo nie rozjedzie. Dadzą radę. Zmieścili się. Dziękujemy bardzo Państwu Piskorkom i teraz czekamy na kolejnego Mercedesa. Numer startowy.
Dobra, chodźcie, chodźcie chłopaki.
Tu się muszą rozminąć jakoś. Dadzą radę. A z numerem startowym dwadzieścia jeden przyjechali do nas pan Krzysztof Stychno z Waldemarem Wasińskim z Automobilklubu Śląskiego samochodem Mercedes dwieście pięćdziesiąt S W sto osiem, oczywiście produkcji niemieckiej, z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego. Samochód został sprowadzony z Niemiec w dwa tysiące dziesiątym roku, odbudowany w jedenastym. No i oczywiście teraz w stu procentach oryginalny jeździ na rajdy samochodów zabytkowych i prezentuje się wspaniale.
Ten Mercedes później się przerodził w W sto dwanaście, W sto trzynaście, które projektował jak coś tego ja troszkę inny setup.
Jest to samochód dość mocno wyposażony, bo ma, jak widać, szyberdach, ma również yy, inne udogodnienia, które w, we współczesnych samochodach są już, są już standardem, ale tutaj w tych, w tych latach były to naprawdę samochody bardzo wygodne do jeżdżenia na długie trasy, takie stabilne, silnik o pojemności dwa i pół litra, sto dwadzieścia koni, więc zupełnie wystarczająco te samochody jeździły po nie tylko niemieckich drogach. Dziękujemy bardzo. Krzysztof Stychno, Waldemar Wasiński, Automobilklub Śląski, samochód Mercedes-Benz dwieście pięćdziesiąt S, piękna limuzyna z lat sześćdziesiątych.
No a teraz coś, co na pewno podniesie adrenalinę wszystkich panów, a również i pań, ponieważ jest to kolejna ikona amerykańskiej motoryzacji, czyli Chevrolet Corvette. Już troszkę młodszy od tamtego. Ten jest z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego. Ma potężny silnik o mocy trzystu koni mechanicznych z pojemności pięć i siedem dziesiątych litra. Osiąga sto czterdzieści mil na godzinę. Jest to samochód przedmiot marzeń naprawdę wielu młodych ludzi. Tylko dwuosobowy, no ale po co nam ta trzecia czy czwarta?
Tysięcy złotych taką do remontu powinno się
Teściowej nie zabieramy, bierzemy tylko dziewczynę i jedziemy do przodu. Samochód, co jest ciekawostką, ma nadwozie wykonane z włókna szklanego, czyli jest to nadwozie z tworzywa sztucznego.
Zależy od silnika też mocno.
Dlatego jest lekki, przy mocy trzystu koni mechanicznych daje sobie wspaniale radę, między innymi na wyścigu ulicznym, który się odbył wczoraj. Przyjechali do, do nas tym samochodem pan Marian Pudełko z Barbarą Pudełko z Automobilklubu Beskidzkiego z Bielska Białej. Samochód Chevrolet Corvette, rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy. Dziękujemy bardzo. Zapraszamy na prezentację na płytę rynku. Te samochody oczywiście świateł w tej chwili nie widać, jak tu słyszę, ponieważ są schowane. Przy większych prędkościach chowa się światła i się jedzie. A teraz można jechać na włączonych reflektorach.
Aerodynamikę tego auta tak dla.
No, szkoda tej zabytkowej kostki. Dużo Mercedesów mamy na rajdzie.
Też Corvette C jeden to jest tylko...
Tym razem to jest Mercedes W sto dziesięć. Rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy. Troszkę inne reflektory, bo okrągłe. Jeszcze skrzydełka na tylnych błotnikach, czyli tak zwany skrzydla, skrzydlak. Przyjechał do nas tym samochodem pan Johann Stelmach z panią Marią Stelmach z Dortmundu. Reprezentują Automobilklub Beskidzki, co prawda, ale są z Dortmundu. Samochód produkcji niemieckiej, Mercedes W sto dziesięć o pojemności, silnikiem o pojemności dwa i trzy dziesiąte litra, sto dwadzieścia koni mechanicznych, nigdy nie, re-, nie restaurowany, czyli auto nie było odnawiane, jest w oryginalnym stanie.
To był kiedyś mały, najmniejszy Mercedes.
I to jest godne podziwu. Nie tylko załoga, nie tylko prezentacja, ale właśnie to, że samochód jest w stanie oryginalnym od nowości.
Takie kiedyś były te auta. Najlepsze jest to, że auto nie musi być ocynkowane, żeby nie rdzewiało.
Dziękujemy bardzo. Johann Stelmach, Maria Stelmach z Dortmundu Mercedesem W sto dziesięć i zapraszamy na prezentację na płycie rynku.
Teraz się wszyscy, że ocynkujemy blachę, cynkujemy blachę. Wystarczy wziąć dobrą i nic nawet zardzewieje.
Dużo niższy, ale to jest Renówka. To jest Renówka francuskie, francuska Renault Albini. To jest samochód z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego.
Jest tak lekki przodem, że mógłbym pod niego podejść i go podnieść.
Silnik o pojemności tysiąc sto centymetrów sześciennych.
Jest cały ciężar jest na tyle.
Jakiej mocy nie podali, ale na pewno bardzo dużej, bo jak widać te tylne koła, które mają ujemne kąty, to znaczy, że samochód jeździ szybko.
Natomiast jeżeli chodzi o załogę, to kierowcą jest pan Łukasz Kłusek z Małgorzatą Kłusek i przyjechali do nas z Bochni. Z niedalekiej Bochni jechali pewnie autostradą z dwieście na godzinę, prawda? Bo jest to samo, o no właśnie, jest to samochód wyposażony między innymi, no nie, sto czterdzieści, przepraszam, bo to nie wolno więcej. Wyposażony w klatkę bezpieczeństwa, w takie gadżety właśnie rajdowe, ponieważ te samochody w swoim czasie wygrywały rajdy Monte Carlo między innymi, czyli poważne rajdy samochodowe, w których ścigali się najlepsi kierowcy świata.
Ta, to autko startowało naprawdę w rajdach. Oprócz, że nie chciał jeździć do przodu, ponieważ napęd na tył za z tyłu powodowała, że jak się tylko...
Więc to jest samochód w takiej właśnie ciekawej, o takiej historii, który brał udział w wielu rajdach i wygrywał te rajdy, był konkurentem dla wielu innych marek rajdowych, które wtedy jeździły. Wtedy, no wtedy nie było jak samochodów japońskich, Mitsubishi, prawda, w rajdach nie, nie brały udziału. A Renault Alpini właśnie wygrywało te rajdy. Dziękuję bardzo. Łukasz Kłusek, Małgorzata Kłusek z Bochni samochodem Renault. Silnik tylko tysiąc sto, ale naprawdę rewelacyjny.
Zauważ, że z przodu jest szerszy niż z tyłu.
Dziękuję. Kolejna ikona, tym razem polskiej motoryzacji. Na pewno Państwo rozpoznajecie, młodsi uczestnicy naszego pokazu może tego nie wiedzą, ale jest to samochód F S M Syrena sto pięć L.
Wiesz, czym Syrena różni się od Chrysla? Syrena ma chromowane paski i okrągłe na boku.
Jest to samochodzik, który zmotoryzował Polskę. Warszawa i Syrena to były pierwsze samochody, które były w Polsce produkowane i posiadały taki bardzo śmieszny silnik, prawda, w którym mówiono, że jest, że pochodzi od motopompy, co jest oczywiście nieprawdą. Ma trzy cylindry, pojemność osiemset pięćdziesiąt, silnik dwusuwowy, zasilany taką mieszanką benzyny z olejem i dlatego troszkę kopci, chociaż nie widać w tej chwili, ale myślę, że jakby nam włączył ssanie, to by troszkę nam pokopcił. Przyjechał nim Gabriel Marek z Katarzyną Szatkowską-Marek z Automobilklubu Beskidzkiego z Bielska Białej. Jest to, jak już mówiłem, polska Syrena sto pięć L. Samochód pozostaje w rodzinie nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Zakupił go dziadek obecnego właściciela i tak został w rodzinie. W osiemdziesiątym roku w tym samochodzie było tylko zmienione nadwozie, ponieważ no tam to pewnie uległo uszkodzeniu, można było kupić w Polmozbycie całe nadwozie nowe, zostało przełożone na, na ramę i ten samochód do dzisiaj jeździ i naprawdę, naprawdę prezentuje się pięknie, bo tych samochodów już w Polsce jest bardzo mało. One gdzieś nagle zniknęły, przestały się pojawiać na drogach, a tu chwała za to Gabrielowi Markowi i Katarzynie, że jeżdżą tym samochodem, pokazują go, bo to jest historia polskiej motoryzacji z czasów P R L u. Dziękujemy bardzo. Syrena sto pięć L, zapraszamy na płytę rynku.
Już się przygotowuje do konkursu.
dziewięćset jedenaście targa.
Pan Mariusz Słyk z Darkiem Bułką przyjechali do nas z Automobilklubu Beskidzkiego samochodem Porsche dziewięćset jedenaście E. Na pewno każdy z entuzjastów motoryzacji poznaje tę sylwetkę. Jest to samochód bardzo, bardzo znany. On nim jeździł między innymi Sobiesław Zasada, wygrywał wiele rajdów europejskich i światowych. Te samochody w specyfikacji rajdowej były naprawdę przez długi czas niepokonane. Samochód ma silnik z tyłu, bardzo podobny jak w Volkswagenie Garbusie, bo jest to silnik bokser, chłodzony powietrzem, ale ma moc sto pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych.
dwa plus, tak zwane dwa plus dwa. To tylko ten tylny fotel jest dla masochistów albo dla dłużej.
Samochód sportowy, silnik ma pojemność dwa i dwie dziesiąte litra. Potrafi jeździć z prędkością, uwaga, dwieście dwadzieścia kilometrów na godzinę. Samochód był sprowadzony z Kalifornii i przez cztery lata odrestaurowany i w tej chwili prezentuje się tak, jak widać.
Ale bardzo ważna rzecz.
Pan Mariusz Słyk z Darkiem Bułką samochodem Porsche dziewięćset jedenaście E.
Bo rzecz została sprowadzona z Kalifornii, ma europejski zderzak. Będzie tutaj drugie Porsche, które ma kalifornijski, amerykański zderzak.
Dziękujemy bardzo za prezentację i zapraszamy na wystawę na płycie rynku.
Jest jest tak wystawiony do przodu i ma taki stok z gniotów. Oni mieli takie głupie przepisy, które wprowadziły to, a to jest europejski Porsche. Dlatego jest ważna linia.
Bardzo dziękujemy.